Obdrapane, można powiedzieć, warstwy rdzy czy też inne safari mesze. Oczywiście, jeżeli chcemy bardzo budżetową kosę, to nic właściwie nie stoi nam na przeszkodzie, by takowe się zaopatrzyć, jednak często za niewiele więcej możemy dostać już znacznie lepiej wyglądające noże. Takim przykładem właściwie super budżetowej i bardzo taniej kosy jest Navaja Damascus Steel. I mimo iż dla mnie Navaja nie jest najpiękniejszą kosą, to wiem, że niektórym się ona podoba i jest taką go-to kosą. Prostsza i bielsza właściwie wersja Slaughtera, czyli Damascus Steel, to naprawdę świetne wykończenie dla naszego noża poniżej 300 zł. Następnie jest mój faworyt i kosa, która według mnie będzie najlepszą budżetową opcją, czyli Gut Knife Freehand w stanie Field Tested. Kosa, za którą zapłacimy około 350 zł na Steamie lub poniżej 300 na drugorzędnych marketach. Dodatkowo jeżeli znajdziemy taką z dosyć niskim floatem, skin będzie właściwie bez zadrapań, a naprawdę oryginalne wykończenie i ciekawe wzory sprawiają, że jakość do ceny i do wykończenia są po prostu najlepszą budżetową opcją jak dla mnie. Kolejna budżetowa opcja w okolicach 300 zł to nóż Gut Knife Night. Jeżeli znajdziemy takiego z niskim floatem, to po raz kolejny ilość jakichkolwiek zadrapań powinna być stosunkowo nieduża, dając nam prosty i czysty nóż. Za nieco trochę więcej dostaniemy już natomiast Gut Knife'a Black Laminate w stanie Field Tested, gdzie właściwie wykończenie Black Laminate jest równie bardzo proste i eleganckie. A co ważne, float nie ma tutaj większego znaczenia. Następnie są dwa noże z dwoma skórkami w prawie identycznych cenach. Pierwszym z nich są Shadow Daggersy Crimson Web. O dziwo powiem szczerze, że coraz bardziej lubię Shadow Daggery, jako te tanie kosy. To, w jakim floacie właściwie jest dany skin, nie wpływa w większym stopniu na wygląd skina, no chyba że jest to stan Battle Scarred. Drugą opcją dla Shadow Daggersów jest skin Slaughter, czyli właściwie różowa wersja Damascus Steela, a przynajmniej tak to wygląda dla mnie. Koszt jest wręcz identyczny co w poprzednim przypadku, jednak całościowo właściwie cena ta może być dosyć duża. Na kolejnym miejscu mamy Paracord Knife'a Forest DD-Pad i tak jak na Steamie może on trochę kosztować, tak na drugorzędnych marketach cena takowego jest całkiem przyjemna. Sam nóż Paracord też jest dosyć wyjątkowy i za każdym razem, kiedy na niego patrzę, ten przykuwa moją uwagę. Stan Field Tested też nie doda wielu zadrapań, a nawet jeżeli doda, to tak w sposób klimatyczny. Idąc dalej jest nóż Survival ze skinem Urban Mask. Nóż w granicach 400 zł i też wyglądający naprawdę ciekawie. Szczerze to rzadko spotykam się z tymi nowymi nożami, dlatego dla nas samych wydaje mi się, że będzie to też bardzo ładna i przede wszystkim fajna koska do grania. Następną kosą, na którą bym również rozmyślał, jest nóż myśliwski Ultrafiolet. Skin właściwie czarny z fioletową rękojeścią wyglądającą naprawdę przecudnie. Dodatkowo zapewne zadrapania przy samym ostrzu dodawać mu mogą swego rodzaju uroku. Inną opcją może być Boreal Forest, który równie wyglądać będzie nienagannie, no i dodatkowo będzie nieco tańszy od swojego poprzednika. Idąc dalej mamy tym razem nieco tańszy nóż, który według mnie zasługuje na chwilę uwagi, a mianowicie jest to Gut Knife Damascus Steel i wiem, że Gutów tutaj pojawiło się już od groma i trochę Jednak wiecie, uważam, że są to po prostu najlepsze noże w swojej cenie, a i dodatkowo oferują one naprawdę szeroką gamę skinów do wyboru. Teraz coś innego niż Gut Knife na chwilę, a mianowicie kosa Falchion Knife Vanilla. Nie jestem co prawda fanem tego noża, jednak uważam, że jako nóż Vanilla ten prezentuje się naprawdę zgrabnie. Dodatkowo możliwość wielu rzadkich animacji do tego noża może być również fajnym dodatkiem. Teraz pora na noże nieco droższe i mam nadzieję, że też lepsze. Na pierwszym miejscu są Nawaje i tak jak wspominałem, wiem, że po prostu niektórym podobają się one bardzo i są też to bardzo fajne budżetowe noże. Dlatego wybrać do nich możemy takie skórki jak chociażby Tiger Tooth, Slaughter czy też Marble Fade. Wszystkie skórki właściwie pokazują piękne wykończenia, z czego ten Marble Fade jest moim ulubionym. I teraz creme de la creme, czyli skiny najlepsze pod względem wykończenia według mnie, no ale są one nieco droższe. Gut Knife Tiger Tooth jako pierwszy to właściwie jak dla mnie najtańszy i najlepiej wyglądający nóż ze skórką Tiger Tooth. Jest to po prostu czysty klasyczek. Fajną opcją będzie też również skórka Autotronic. Ta szczerze dosyć rzadko właściwie i dosyć droga, a przynajmniej na innych nożach. Tego przystojniaczka właściwie jeżeli nam się poszczęści wyhaczymy od około 400 zł. Kolejnym moim faworytem będzie nóż Gut Knife Lore w stanie Field Tested. Niewielkie obdrapania będą się na takowym znajdować, to fakt, jednak nie powinno nam to przeszkadzać w cieszeniu się tą skórką. Gut Knife Doppler oraz Marble Fade to kolejne piękne klasyki z ogromną paletą kolorów i barw do wyboru. Po czerwone, niebieskie, różowe czy też nawet i żółte. Wybierając jednego z tych noży nie możecie wybrać źle. Na specjalną uwagę zasługują jeszcze na sam koniec dwa noże. Stosunkowo noże premium można powiedzieć, bo mowa tutaj o bajonecie jak i talonie. Co do tego pierwszego znalazłem go na markecie innym niż Steam za kwotę około 430 zł, gdzie na Steamie takowy chodzi po prawie 600. I wiem, że jest to właściwie tylko Safari Mesh, jednak z odpowiednimi obdrapaniami może wyglądać on naprawdę ładnie. Nie zapominajmy też, że jest to przecież bajonet, czyli naprawdę prestiżowa kosa. Podobnie zresztą dosyć prestiżową kosą będzie Talon Boreal Forest. Co prawda w stanie Battle Scarred, jednak jest to taki Karambit V2. Czyli naprawdę fajna kosa, zwłaszcza pod względem animacji. Koszt tego jednak to prawie 700 zł na Steamie, natomiast na innych marketach dostaniemy go nawet za niecałe 500 zł, czyli w sumie nie najgorzej. I moi drodzy, w tym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że przedstawiłem wam parę ciekawych opcji do noży za całkiem niedużą kwotę. Jeżeli ten materiał wam się, moi drodzy, spodobał, byłbym naprawdę niezmiernie wdzięczny, jeżeli zostawilibyście po sobie lajka oraz subskrypcję. No i przede wszystkim dajcie znać, który nóż według was był tym najlepszym. No i oczywiście jakie pominąłem. No teraz życzę miłego dnia, ja byłem Maciasty i do następnego razu, cześć!